W centrum miasta zaprezentowały się przedszkolaki i nauczyciele wraz z rodzicami. Występ dorosłych tańczących do dziecięcej muzyki przypadł do gustu najmłodszym. Licytowany był m.in. tort. Cała zebrana kwota zasili konto na rzecz dzieci chorych onkologicznie.
W dniu dzisiejszym jesteśmy współorganizatorami festynu rodzinnego na rynku tutaj kamiennogórskim. Festynu, który polega na wspólnej zabawie, na wesołej atmosferze i zbieraniu pieniążków dla dzieci chorych onkologicznie z terenu naszego powiatu. Nasze zadanie polegało na tym, żeby zachęcić inne placówki do udziału w tym szczytnym celu i w tym festynie i dlatego bardzo chciałabym podziękować placówkom, które się zaangażowały tutaj dzisiaj i przekazały swoje prace i przyszły, wystąpiły. I jest to Szkoła Podstawowa nr 2 w Kamiennej Górze, Przedszkole Publiczne nr 3 w Kamiennej Górze i Integracyjny Punkt Przedszkolny z ulicy Wałbrzyskiej.
Cały festyn skupiony był wokół rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego. W zeszłym roku zarejestrowało się 106 osób, 2 lata wcześniej 181. Zmniejszenie ilości osób jest spowodowane jednorazowością konieczności zapisania się na listę. Jeśli kiedykolwiek pojawi się tzw. bliźniak genetyczny potrzebujący przeszczepu, odpowiednie służby będą kontaktować się bezpośrednio z zarejestrowanymi.
Trzeci rok z rzędu robimy taką akcję wspólnie z Fundacją DKMS Polska. I w trakcie tej akcji namawiamy ludzi, aby zarejestrowali się, oddali próbkę. W pierwszej edycji była to próbka krwi, w drugiej, w trzeciej próbka śliny do badania i zarejestrowania się jako potencjalny dawca szpiku. Dawca szpiku to tylko część akcji, poza tym od godziny 11 trwa na rynku festyn rodzinny i w trakcie tego festynu jest dużo zabaw dla dzieciaków, był pokaz strażaków, którzy działali przy wypadku samochodowym, ratowali poszkodowanych. Trwa wciąż pokaz możliwości ratownictwa medycznego, umiejętności, znaczy możliwości policji. Wciąż trwają gry i zabawy, można kupić, skosztować kiełbaski, grochówki.
Potencjalni dawcy zapisywali się na dziedzińcu Muzeum Tkactwa. Po wypełnieniu ankiety pobierana była ich ślina do badania. Jeśli znajdzie się potrzebujący przeszczepu, dawca będzie zaproszony na kolejne badania.